Hejka, hejka, z tej strony Edek i widzimy się w Boćkowie. Ale w Boćkowie, w tym oryginalnym bym powiedział, tak mi się wydaje przynajmniej, bo z Farminga 2009, tudzież Landwirtschaft Simulatora, jak się kiedyś nazywał, zanim jeszcze był typowo przetłumaczony na język angielski, czyli został farmingiem naszym obecnym. Jak widzicie, trochę lat minęło od tego czasu i troszeczkę się może pozmieniało, ale nie jestem pewny, bo to chciałbym z wami właśnie przeżyć i zobaczyć. Bo jak na razie na przykład takiej mapki, jakby na razie jeszcze na tej mapce nic nie pograłem praktycznie, dosłownie tylko postarałem się skleić w miarę jakieś modyfikacje do tego, co też nie było proste. Oj, halo, ja tu muszę skręcić, co? O Jezu, o Jezu. Sorry pan, sorry, ale ja tu muszę skręcić, naprawdę. No i wracając, no to niestety z podklejanie modpaków było dość ciężkie, gdyż wiadomo, no po tylu latach, bo to już będzie z 14-15 lat, to tam wiecie, Farming 2009 niby, ale no wiadomo, on wychodził w listopadzie, no czyli tak powiedzmy, że te 14 lat ma tak umownie. Więc już te linki niestety powygasały i już nie jest tak prosto odnaleźć sobie je. Co prawda wiadomo, są jeszcze jakieś stronki, gdzie to działa, więc no, <laughs> dałem radę. Aczkolwiek no nie są te mody satysfakcjonujące za bardzo. Gdyż iż ponieważ no niestety nie są tak w pełni fajne, jak je zapamiętałem, albo po prostu je błędnie zapamiętałem. Też jest możliwe. <laughs> A na przykład znaleźć jakiś kurczę działający kombajn, bo wiecie, chciałem tradycyjnie, nie? Zadziałać sobie w stylu jakiś tam bizonik, tam ten ZO56, tam, czy tam Z056, ale niestety znaleźć header to graniczy z cudem, a jak już się znajdzie, to działa średnio, więc niestety nie było to zbytnio możliwe, przynajmniej dla mnie na tą chwilę, bo też nie chcę poświęcać całego dnia na jeden odcinek, bo to by było dość katastrofalne, wręcz jak dla mnie, jakbym miał poświęcać tyle czasu na skompletowanie dosłownie modpacku. A co dopiero dalej jeszcze, żeby sobie pograć i pocieszyć się tą grą, bo to też nie jest takie oczywiste, żeby się można było prosto cieszyć. No właśnie, tak, rurę złóż też, ale nie o to ci chodziło, bo chodziło ci o włączenie. No niestety ta gra jakby swoje lata ma i kiedyś ta klawiszologia też działała inaczej. I na przykład tak, dlatego właśnie mam okienko pomocy otwarte, które w sumie mogę wywalić. Nie, nie mogę go wywalić. Aha, nawet nie wiem jak wywalić. <laughs> Okej, dobra, nieważne. Bo jakoś je włączyłem i teraz nie umiem go wyłączyć, ale no mniejsza. No. Więc ogólnie sterowanie jest inne.
Bo aktualnie na G mam tam gdzieś przełączanie się między maszynami, jak się nie mylę. A w tym farmingu włączało się pracę danej maszyny. Przynajmniej w tym kombajnie akurat tak jest. No. Także wspomnienia gdzieś tam się aktywują. Aczkolwiek może nie do końca, bo ja jak... No byłem, można powiedzieć, że mały w tym czasie, jak ta gra była. No nie znałem się w ogóle na tych wszystkich modowaniach i tak dalej, co raczej nie jest jakimś zaskoczeniem. A więc jakby tylko pobierałem te mody. Więc grałem też na oryginalnej mapie w zasadzie, gdyż ściągnięcie i ogarnięcie mapy do tegoż farminga to niestety nie było tak proste jak teraz, że sobie wgrywamy do mods, czy tam nawet pobieramy z ModHuba i dziękuję, dobranoc, mamy mapkę i cieszymy się rozgrywką. No niestety nie. Tutaj trzeba było sobie podmieniać pliki gry. Oj, prawie pełny. Przez które dopiero się wgrywało mapę, czyli tak jakby podmieniało oryginał. O Jezu, o Jezu. Nie, nie tak, nie tak. No i podmieniało się pliki typowo w samym folderze gry, więc jakby można było mieć jedną mapę jednocześnie w grze aktywną. Nie dało się skakać po nich, więc praktycznie grało się na tym, co jest. Taka ciekawostka. Więc no ja też jakby nie potrafiłem kompletnie tego <laughs> zrobić. Także mi zostały praktycznie same... No. Siurkaj mi. Halo. Panie kombajnie, proszę siurkać. O, teraz siurka. No, więc mi została tylko oryginalna mapa, bo bałem się jednak grzebać w plikach gry, co z perspektywy czasu jednak uważam, że było głupie, bo to nie jest nic trudnego, aczkolwiek jest ryzykowne i warto mieć kopię gry. Co też w sumie kiedyś to mogło być trochę też ciężkie. No bo to zaraz, jak go się... A, się mylę z tym klawiszologią. To też mogło być ciężkie te kopiowanie gry sobie, żeby się czegoś nie popsuć, bo dyski były małe i ta gra jak na swój czas to chyba trochę ważyła. Też nie wiem, czy... O Jezu, a nie, nie, nie. Inną bramę mi chwyciło, mam nadzieję, że to nic się nie stanie i będę mógł sobie robić kolejną. Bo ja chcę to sobie dalej kosić. To jest chyba pszenica. O, przeskoczyło. Zajebiście. No, więc dyski też były w tym czasie mniejsze, także można było wtedy trochę mniej robić takich manewrów, bo ta gra chyba jakoś tam po zainstalowaniu waży ze 2 giga, więc to już jest sporo. Było na tamten czas, przynajmniej dla mnie, bo ten dysk miałem chyba 60 giga, więc no jednak to sporo miejsca mi zajmowało. To już nie wspominając o tych wszystkich modach, które było ciężko wyselekcjonować, jak to te, które mają, które by działały, które nie.
Więc no to był ciężki, ciężki temat. Bo teraz te mody faktycznie więcej ważą, ale też i dyski są większe. A wtedy jednak się napobierało tak kilka giga modów, z czego wybrało się 5 działających tak w miarę sensownie albo ewentualnie wyglądających. Ale nie umiało się wyrzucić reszty, no bo jak? Jak one wszystkie nazwy to było tam Ursus C360, koniec. Czy tam Ursus C363P. I jakby 10 takich modów i ty bądź mądry i wiedz, który jest który. Więc no to niestety nie było zbyt przyjemne w tym wszystkim. I aktualnie mamy oczywiście o wiele lepiej pod tym kątem, no bo jednak gdzieś tam ten modhub czy coś i też proces usuwania moda z modhuba to przynajmniej jest prosto, no bo wiesz, po store icon, wiesz jak to ma wyglądać i w ogóle. A tu no niestety <laughs> potrafiły być trzy siuntki o tej samej nazwie i wszystko spoko, na przykład, o właśnie, tak jak na przykład szukałem sobie teraz tego odcinka modyfikacji, to na przykład tutaj miałem jakieś chyba 4 sześćdziesiątki. I jedna sześćdziesiątka była taka, że miała ciulowe dźwięki, ale no jeszcze było w miarę jakoś się dało tam powiedzmy. Nie, przepraszam, ta ma takie w miarę te dźwięki, ale na przykład nie ma tej postaci. No i to już średnio wygląda. Bo nie powiecie mi, że nie. Ale za to kolejna miała jakieś takie, nie wiem, albo gówniane te dźwięki, albo takie, no, dziwne, dziwne. A jeszcze inna była super podobna. W sensie identyczna jak ta, tylko tyle, że jakby poziom skrętu miała taki ciulowy, że no ja nie potrafiłem tym wykręcić. I owszem, pewnie potrafiłbym sobie to poprawić i w ogóle, no tylko to nie to nie tak ma działać. Takie przypominanie sobie o grach, znaczy i granie po latach takiej gry, to nie polega na tym, że ja sobie teraz poprawię i zrobię z tego super grę. Pewnie mógłbym tutaj wgrać lepsze tekstury i wszystko i byłaby super gra na miarę tam no 2014 roku powiedziałbym, no bo wiadomo, że z niej gry na miano 2023 roku to nie zrobimy. Ale mógłbym ją upiększyć na spokojnie. Tylko po co? A ma zostać w naszych wspomnieniach, taki jakim było i jakim jest. Dalej możemy sobie z tego korzystać i czerpać radość. No, więc nie ma sensu tutaj kombinować, aczkolwiek no chciałoby się tu trochę poprawić rzeczy. Bo teraz jak patrzę na to, jak ja sobie tam gdzieś moduję w 22, czy jak w 19 sobie modowałem, tak teraz to wszystko jest prostsze, no bo cofasz się do tego momentu, gdzie tych rzeczy, które ty robisz normalnie na co dzień, to ich jeszcze nie było, po prostu nikt jeszcze tego nie wymyślił do tej gry i stąd też nie było trzeba tego używać. Wyłącz się.
Więc tak jak tutaj wszystko jest na tak zwanych fototeksturach, czyli jakby nakładaniu zdjęć praktycznie z reala na model. I dlatego tak wygląda dość koślawo, przynajmniej patrząc z perspektywy dzisiejszej. Ale z drugiej strony robiło to fajny klimat. Tym bardziej jak taka rozdzielczość była słaba, to akurat te zdjęcia pasowały, bo tutaj gdzieś jest wszystko rozmazane i w ogóle, ale to dawało klimat. A najbardziej to wygląda chyba tutaj na tej autosance, że tak wiecie, ta rdza jest, to wszystko. No to jest bajera jak cholera, nie? Dobra. Bibonem by trzeba było... Ej, nie włączaj się, halo. Stój. Stój, Bibon, gdzie szalejesz? Bibona sobie odstawimy gdzieś tu i myślę, że jeszcze jakieś... Zdałoby się tu jakoś prasą przyjechać, ale to już przyjedziemy 30. Nie wiem, czy Sipma pasuje do 30, ale trudno. Tak musi być, bo tak to sobie wymyśliłem. Dobra, tu sobie zostawimy Bibona. Z przyczepą, z tym naszym ziarnem, nie wiem co zrobimy w sumie. W sumie tak, idąc tokiem myślenia, jak to się kiedyś grało, to się grało dla samego grania, a nie dla zarobku. Więc w sumie mogę to wysypać tak, to gdzie znajdę jakiś trigger, to wysypię. No. Wiadomo, z takich absurdów jeszcze, jeśli chodzi o przyczepki, jest to, że D47, no jakby można było sprawdzić, jakie ma pojemność, aczkolwiek no ludzie tego nie robili i tu mamy właśnie 10 ton. Czy tak się dało? Nie wiem, to byście musieli mi gdzieś tam napisać w komentarzach, czy to jest możliwe, żeby tyle wsypać, czy nie. Aha, tu nie mogę wysypać. O, ja myślałem, że tu będę mógł. Może obok to było. Jeszcze zobaczymy tylko obok, jak pójdzie, to pójdzie. O, w ogóle automat bramy, to jest świetne, nie? Aha, no, przyjemny. A nie, to nie ten farming. <laughs> Tu mogę ja im przywalić. <laughs> Uhu. Nie, źle, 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 źle. Halo! Ach. Wiecie co, to miało swój klimat, jak nie miało kolizji. Można było przejeżdżać wszystko i spoko. No a z drugiej <laughs> strony to musiało tak w sumie być, że było bez kolizji, bo jak się zawiesiłeś, to tu nie było resetu, wydaje mi się. Ała. Halo. No co jest? Do czego się tkasz? Daj mi wyjechać najpierw. Dobra, zajedziemy sobie jeszcze. Chyba tu miałem zajechać. No, wypierdalaj. Ej, chyba tu jeszcze nie próbowałem. Bo gdzieś wiem, że mi się zapalił ten trigger, tylko nie wiem gdzie.
Dobra, trudno. Nie będziemy tego tam kombinować. Bo szkoda czasu, a was też trochę przynudzę. Jak tak będę szukał tego triggera. Więc trudno. Nie będzie sprzedane. O, log był zawsze pełny. O, mamy trzydziechę. I Sipmę, która na pewno miała licznik bel, ale wydaje mi się, że skala czegoś tu nie pasuje. No. Tu na przykład nie mamy w ogóle, jest w sensie tego ludka. Więc jakby praktycznie to nawet nie wiem, co ma gorszą skalę. <laughs> No, ale no, ludka też nic nie ma i mamy ciągnik widmo. Jak ja to mam stąd wyjechać? Dobra, wyjadę tak jak się robiło z dzieciaka, czyli się jechało tam, gdzie się dało. I tu nie wiem, czy tu jakbym mógł podłączyć jakąś przyczepę, to by mi od razu ładowało. Pewnie może był jakiś autoload. O, mogę zatankować, to ja chcę zatankować. Jak się tankuje? Tanken, ty. Dobra. No, bo oczywiście ja mam prawilną wersję niemiecką tej gry. Bo jak żeby inaczej. Dobra, zarzucamy sobie trzeci bieg i jedziemy z tematem. Spróbujemy tutaj poprasować trochę. Zobaczyć, jak to było. O, 101 drobiazgów. 101 drobiazgów. Bardzo fajny sklep. Czemu by nie? Łe. No patrz dziada, co on robi. Halo. No kuźwa, panie dziadu. Wypieprzaj, no. No patrz, mnie będzie podszczypywał, no. No patrz dziada, co on robi. Ja teraz nie skręcę, bo ten debil we mnie wjeżdża. O, dobra. Nie wiem, o co chodzi, ale pewnie ta Sipma jest trochę zepsuta. Ale cóż. Co ja powiem, jak nic nie powiem. Dobra, jak to teraz... Dobra, stój, stój. Stój, ciapuś. Arbeitsmodus. To pewnie będzie o. Dobra, jest o, rozłożyło się. Nie wiem, czy musiałem to rozkładać, ale dobra, zrobimy tak, bo teraz nie chcę mi się kombinować. Aha, bo to jest pod jakiegoś Fendta podłożone, dobra. Einschalten. Aha, czyli włącz. Aha, i M jest Unsenked podbieraka rzucam, dobra. Kiedyś bardziej ten niemiecki umiałem. <laughs> W sensie przez grę farminga musiałem się nauczyć, co znaczy co. Bo chyba nie było w ogóle polskiego wydania, tak mi się wydaje. Ale jakieś były znowu spolszczenia, ale czy one działały dobrze? Nie wiem. To też byście mogli mi napisać właściwie w komentarzach, czy to tak działało, czy nie działało.
Na pewno moje FPS-y gniją. W ogóle mogę włączyć? Mogę, nie, jest niby 50. Ale ta animacja wygląda, jakby się lagowała, ale nie wiem. Nie, tak chyba po prostu ta animacja musiała wyglądać. Ja mogę na pełnej kurpie, czy mi się to rozepnie? Chyba bym spróbował nawet tak na fulla pojechać, bo wiem, że w którymś farmingu to było to, że się odczepiało po prostu, jak jechałeś za szybko i koniec. A tu, aha, bo jest pod górkę, to za szybko nie pojadę. Można na pełnej jechać, dobra. Dawaj, dziada, dawaj. O, błoto. No. Pasuje. Jak ktoś liczył, że będziemy tu grać normalnie, w sensie będzie gameplay na zasadzie, że gramy realnie i w ogóle, no nie, <laughs> to nie ten farming. Nie, jak ja w niego grałem, to byłem dzieciakiem, który, no, rolnictwo widział tak tylko za szybą, bym powiedział. Bo niby na wsi, a jednak nie do końca. W sensie wieś była, tylko że jakby pola nie było żadnego. Tylko takie malutkie i jakby to tam nikt nie wnikał. Jakby tam ojciec tylko jeździ jakimś małym traktorkiem i było fajnie. Ale no raczej ja już nie zdążyłem jakby na tyle dorosnąć, żeby przejąć ten ciągnik i sobie jeździć. Więc jakby nie bardzo nawet ogarniałem, jak to działa. Więc tak to trzeba rozegrać, jak się grało kiedyś, nie? O tak, o tak. Super, super. Nie mam pojęcia, jak to teraz pozbierać w sumie, nie? Tabelki. Ale to już tam nieważne. Jak będzie mi się chciało nagrać jeszcze jeden odcinek, to o tym pomyślę, żeby tak porobić sobie takie zbieranko. Tak może na innym polu. Tak dla was, żeby to też nie zanudzać. Wszystko tak na jednym to bez sensu. No kurczę, 70 belek. Może dlatego <laughs> te przyczepy tak były trochę nierealnie, no bo gdzie kurde, tyle belek? O Jezu, masakra. Aha, ale one są po 500 litrów, tak na oko widzę, tak? Ła! Halo! Proszę się nie wywracać. Ale fajnie, fajnie, fajnie działa, no super. Tak, wywróć się, no. Dobra, to jak to wyłączyć? B? Nie. M. I teraz N. Aha, tylko się nie dało tych belek wyładować. No to taka fajna funkcja, której nie wiedziałem. Dobra, no nieważne. Ja myślę, że to będzie na tyle. Także trzymajcie się. Cześć.